Witam z tej strony Rafhart. Dzisiaj, w dzisiejszym odcinku poruszymy taki temat jak nurty w modelarstwie redukcyjnym, konkretnie w redukcyjnym plastikowym. Jak wiecie, modelarstwo to jest działalność człowieka polegająca na odwzorowaniu rzeczywistych obiektów w postaci pomniejszonych modeli. Jest to generalnie hobby, zabawa, rozrywka, ale może być także sportem. Więc to jest wszystko jak gdyby w Wikipedii do wyczytania. Ale e, zainteresowało mnie tutaj jedno zdanie. Zaawansowani modelarze budują często modele od podstaw z różnych materiałów, jedynie na podstawie planów oryginału e, lub ulepszają zestawy fabryczne. Czy moim zdaniem to, w moim mniemaniu to nie powinno się znaleźć w jednym zdaniu, bo e, dzisiaj chciałbym porozmawiać na temat, tak jak mówiłem, nurtów, czyli takich może nie trendów. To są takie ścieżki w modelarstwie, które możecie wybrać lub wybieracie. Świadomi modelarze, ci, którzy od lat budują modele, robią to na różne sposoby. Ja bym chciał tutaj to tak też znowu bazując tutaj na bazie wiedzy moje hobby kropka p l, gdzie mamy całą masę modeli i mamy taki przycisk popularność, czyli takim trendem, takim nurtem wiodącym jest budowanie modeli prosto z pudełka i myślę, że to nikogo nie dziwi, to jest, to jest normalne, że e, idziemy do sklepu, kupujemy model, w tym modelu praktycznie wykorzystujemy wszystko to, co mamy. To jest taki, taka jak gdyby podstawa, e, czyli mamy wypraski, e, weźmy tutaj jakiś taki e, Weekend Edition, proszę bardzo. E, mamy wypraski, wypraski wyglądają w ten sposób, mamy kalkomanię. Generalnie to jest wszystko. Nie mamy kleju, nie mamy farb, resztę musimy sobie sami zorganizować. Ale to jest taka podstawa, to jest podstawowy nurt w modelarstwie plastikowym, czyli budowa modelu, budowa modelu z pudełka. To jest taka, taka jedyneczka. Drugim nurtem, czyli to już jest coś więcej. Chcemy coś więcej. Jeśli chcemy coś więcej, to budujemy model, dodając do niego znowu to, to co jak gdyby producent dostarczył w pudełku, ale nie zawsze, ale nie zawsze, bo tutaj mamy na przykład nowy model Arma Hobby, gdzie mamy wypraski, mamy elementy fototrawione i plus do tego będą jeszcze pewnie maski. Maski to są takie elementy, które które pozwalają nam pomalować tutaj oszklenie szyby, często koła przy pomocy aerografu. I to, to jak gdyby, ja może pokażę to na innym przykładzie. Tutaj też mamy Limited Edition. Tutaj macie na przykład pasy, to możemy dokupić osobno. Możemy tutaj dokupić, mamy tutaj do tablicę przyrządów do tego modelu. Mamy, mamy tutaj podwozie. Także wszystko, tutaj mamy maski, to o to, o czym mówiłem. Czyli kupujemy model, oprócz tego modelu jeszcze dokładamy te wszystkie dodatki, o których mówiłem, więc to jest taki jak gdyby drugi nurt, więc pierwszym nurtem było to, że prosto z pudła, drugie, drugim nurtem jest to, że, że mamy po prostu model i dodajemy do niego blaszki, maski, żywice. I trzeci nurt w modelarstwie to jest taki, że przerabiamy model. Przerabiamy model. Mamy tutaj przykładowy Panzerkampfwagen dwa. To jest stary, leciwy model. Jak widzicie, tutaj mamy jakieś otwory, gdzie możliwe było zamontowanie napędu na silniczek. Gumowe, gumowe gąsienice. Jeśli chcemy coś z tego więcej zrobić, możemy przerobić to. Tutaj jest doskonały przykład tego, co możemy dodać. Znaczy, to jest dodatek gdyby z żywicy, ale są osoby, które przerabiają to jak gdyby w własnym zakresie. Czyli dorabiają na przykład jakieś skrzynki, e, dorabiają jakieś skrzynki, dorabiają uchwyty. Tutaj mamy gotowe zestawy, ale część z tych rzeczy naprawdę możemy wykonać sami. I są takie osoby i to jest taki moim zdaniem trzeci nurt w modelarstwie, czyli dajemy, dajemy, bierzemy to, to, to co daje jak gdyby producent, plus do tego blaszki, żywica i dużo własnej inicjatywy, czyli dorabiamy jak gdyby do gotowego modelu, czyli to, co mamy bazę, jak gdyby bazę, bazę nam daje producent. Gdzie tutaj jeszcze możemy coś takiego podobnego zobaczyć. Bazę nam daje producent, a my z własnej jak gdyby inicjatywy, na podstawie zdjęć, na podstawie planów dorabiamy, dorabiamy całą tą resztę, całą otoczkę, bo dodatków do modeli jest bardzo dużo. Tutaj producenci są i tutaj producenci jak gdyby ułatwiają nam troszeczkę życie, wydając różne rzeczy, ale przypomnijmy sobie, że musimy pamiętać o tym, że są modelarze, którzy potrafią zbudować coś z niczego. Jest ich co prawda niewielu i to już jest ostatni trend, który tutaj chciałbym omówić. To jest taki level master, <laughs> można powiedzieć. To jest taki, to są takie Himalaje. To jest, kurczę, szczyt szczytów tego, co może modelarz jak gdyby osiągnąć, co może zrobić. Znaczy, to jest jeszcze kwestia, jak mu to wyjdzie, ale są modelarze, którzy z takich poliestrowych płytek, z takich prętów okrągłych, prętów kwadratowych są w stanie wyczarować cały model. Cały model i to jest, to jest już level master. I tutaj to jest ostatni, ostatni, znaczy nie tylko z tego, no bo to też później, później są na przykład różnego rodzaju druty, szpachlówki, wszystko, co może być, co może być użyte do budowy modeli. Tutaj jeszcze wrócę, tutaj jest, tutaj są dodatki, popularność, to też pokazuje, jak gdyby, no wiadomo, no tutaj jeżeli ktoś potrzebuje na przykład do dioramy, czy, czy, czy planuje, nie wiem, jakąś jeszcze dodatkową konstrukcję na przykład na czołgu, bo załogi często, że dorabiały coś, jakieś modyfikacje polowe były wprowadzane, to tutaj, tak jak widać po popularności, to są, to są bardzo popularne rzeczy, które modelarze kupują i tego używają. Ale są też na przykład tutaj, na przykład jest do siedem T P, jak ktoś chce mieć prawidłowy model, bo na tym modelarstwo, przy, przypominam, polega. Ktoś chce mieć prawidłowy model, to zobaczcie, tutaj mamy porównanie I B G, tak to wygląda, a tak powinno wyglądać, bo tutaj to jak gdyby jest takim modelem, to koło było takie bardziej przestrzenne, więc dążąc do perfekcji, dążąc do doskonałości, możemy albo po prostu sami dorobić coś takiego, albo możemy po prostu kupić coś od producenta i wtedy użyć to w swoim modelu. No to chyba wszystko, co, co tutaj, co, co młodzi, młodzi adepci sztuki modelarskiej powinni wiedzieć, jeśli chodzi o nurty, no bo tak naprawdę chodzi wszystko o to tutaj, żeby odzwierciedlić rzeczywisty obiekt w postaci pomniejszon-, pomniejszonej miniatury, można powiedzieć. Tak moim zdaniem to powinno brzmieć, więc e, taki odcineczek tutaj, cztery rzeczy, cztery rzeczy, które, znaczy jeśli, jeśli tutaj, jeśli się nie zgadzacie, komentarze są wasze, jeśli chcecie coś do, do, do tego dodać, przypominam, że mówiłem o modelarstwie plastikowym, nie mówiłem tutaj, bo wiecie, no tak naprawdę model można zrobić, nie wiem, z drewna, okręt można zrobić z drewna, e, można e, z żywicy, tylko też trzeba mieć najpierw jakiś wzór, żeby to później od-, odlewać z żywicy, więc Jak najbardziej, jak najbardziej z różnych materiałów, z kartonu, oczywiście są modelarze kartonowi, ale o tym nie mówimy. Kanał generalnie zajmuje się modelarstwem plastikowym, redukcyjnym modelarstwem plastikowym. I tutaj przedstawiłem Wam takie cztery, cztery nurty, które moim zdaniem występują. Jeśli o czymś zapomniałem, <laughs> a już teraz zaraz, zaraz jakieś będą takie pewnie zaczną się dziwne komentarze, to napiszcie w komentarzach. Tylko tak, tak mam w głowie tego, ten helikopter, który ostatnio składałem i to, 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 to nie jest żaden nurt. <laughs> Dobra, słuchajcie, dzięki za oglądanie i do zobaczenia w następnym odcinku.